Jak niedawno informowaliśmy, trzynastego czerwca w sali plafonowej Pałacu Braunschweigów odbyła się konferencja, na której zaprezentowane zostało wyjątkowe znalezisko, niewielkich rozmiarów kamienna figurka mająca ponad sześć tysięcy lat i którą śmiało możemy nazywać odkryciem stulecia. Figurka szybko zyskała światową sławę, a artykuły na jej temat oprócz języka polskiego zostały opublikowane po angielsku, niemiecku, francusku, hiszpańsku, włosku, indonezyjsku, rosyjsku, grecku, turecku, portugalsku, chińsku, holendersku, rumuńsku i arabsku. A teraz doczekała się swojej wystawy czasowej.
Turyści nas zaskoczyli. Informacja tak szybko się rozeszła, proszę Państwa, że no, ciągle pytają, gdzie można zobaczyć figurkę i gdzie można zrobić zdjęcia i czy, czemu jeszcze jej nie pokazujemy. Plany były trochę inne i sława po prostu, no, że tak powiem, wyprzedziła nasze zamiary. I to jest też trochę tak, jak w zapowiedzi biblijnej w pierwszym liście do Koryntian. Nie chcę być kaznodzieją, ale jak Państwo wiecie, nawet oko nie widziało, ucho nie słyszało i serce ludzkie nie jest w stanie pojąć, co mamy za nami.
Odnalezienie kamiennej figurki może zmienić spojrzenie na dzieje ziemi kołobrzeskiej, gdzie ślady aktywności ludzi różnych kultur datowano do tej pory na trzy tysiące lat przed naszą erą. Dzięki temu zabytkowi może się okazać, że ta aktywność w dorzeczu Parsęty jest o wiele starsza.
Jeszcze nie jedno pokolenie historyków z tego, co znajduje się w ziemi kołobrzeskiej, będzie mogło historię tworzyć i kreować emocje mieszkańców, pokazując, jak żyli ludzie tu kilka tysięcy lat temu. Duża część tego znaleziska to dla nas dzisiaj terra incognita, czyli musimy to zbadać i odpowiedzieć na pytanie po to też, żeby poinformować społeczeństwo, z czym tak naprawdę do końca mamy do czynienia, do czego to służyło i przede wszystkim dokładnie ile ma lat.
Ale takie odkrycie niesie też za sobą pewne zagrożenia.
Jakby zainteresowanie regionem, eksploracjami. Musimy zwracać uwagę na to, żeby, żeby poszukiwania skarbów, które na pewno nastąpią, yy, toczyły się według określonych procedur z naszymi pozwoleniami, żeby nie doszło do rabunku stanowisk archeologicznych. Musimy na to bardzo uważać. Tymczasem bardzo cieszymy się, że ten zabytek przeszedł tą całą drogę bardzo tak, bo dobrze i że, tak jak mówię, znalazł się tutaj jako ta perła tej, tej kolekcji archeologicznej.
Wystawę można oglądać w Muzeum Miasta Kołobrzeg.